Czołem brygaderia, to znowu my, znów w tym pięknym oto bunkrze. Mamy tutaj wyrzutnię Hermes Pyroshow 2000, 240 strzałów, 1977,6 grama mieszaninki, 60 sekund strzelania, czyli 240 strzałów w ciągu 60 sekund. To sam zresztą Hermes był chyba tym bogiem greckim, który tam szybko biegał, więc dość będzie szybka, dynamiczna. Lożka, gramaturkę wam podałem. Rok produkcji 2021. Cena ponad 600 zł. Więc zobaczymy, czy nasz Hermesik nas nie zawiedzie, czy będziemy miał strzały proste czy kątowe, to już się dowiemy na polu. A więc zapraszamy do oglądania. Dobra, Hermes! Hermes, dawaj, jedziesz! 40 metrów. Zobaczymy. Wow. Początek był dobry. Wow. Bardzo dużo złotego. Wow. Te piczki są rewelacyjne. Kurde, robi robotę. A, pierdolę. Bardzo dobra robota. Andrzej, żyjesz? Bardzo dobra, bardzo dobra wyrzutnia. I to chyba za nieduże hajsy, powiem wam. O kurde, ale w wolnej chwili zapraszam was do sklepu pirohit.pl. Kod pewnie będzie zmieniony już z elity na pewnie jakiś inny.
Ale sieczka.
No, końcówka to zrobiła robotę, ci powiem. Końcóweczka to zrobiła robotę.
No.
Ale to pudełko pogryzło.
No bo ono się zamknęło.
Ty, ile ona kosztowała? Ponad około 600. 600.
600.
Za 200 strzałów w tym kalibrze zrobiło rozpierdziel, ci powiem.
20 mm. No i tu kurde takie, o, to było takie, ale trochę
Ale dużo złotego było. Ale dużo złotego było rewelacyjne.
Latała trochę po bokach, co nie? Te efekty, szczególnie te miny.
No.
Ale może dlatego, że pudełko się zamknęło.
Ale fajna była. Pudełko się pewnie zamknęło w tym czasie. No dobra.
No, ale kurde.
Ty, ale mam buty mokre, ja pierdzie.
Taka mocna dziewiąteczka jak dla mnie.
No, popieram. Mocna dziewiąteczka. No to tyle. Trzymajcie się ciepło i na razie.
Zapraszamy na następne odcinki.
Tak jest. I nad głową.